Tomka Iwana specjalnie przedstawiać nie trzeba. Wielokrotny, konkretnie 40-krotny reprezentant Polski, znany też z roli dyrektora reprezentacji Polski, wcześniej organizatora dużych turniejów beach soccerowych, ale ja właśnie mam tę przyjemność, że przedstawię Tomka w innej roli, zupełnie innej, jako ambasadora turnieju WOLF Malbork Cup 2021. Jak ty się, Tomku, odnajdujesz w tej zupełnie nowej funkcji?
Tak, dokładnie wszystko się zgadza, to co powiedziałeś. W mojej przygodzie z piłką występowałem w różnych rolach, przede wszystkim jako zawodnik. Później była przygoda z piłką beach soccerową, była przygoda z reprezentacją Polski jako jej dyrektor. No teraz sprawdzenie się w nowej roli ambasadora tak wielkiego turnieju. No na pewno jest to kolejne jakieś wyzwanie. Przede wszystkim cieszę się, że mogę w takiej roli wystąpić, że mogę propagować piłkę nożną, że mogę propagować ten sport w dzisiejszych czasach, kiedy to młodzież ma wiele różnych innych atrakcji, a nie tak jak to miało miejsce kiedyś, kiedy nasze życie składało się z chodzenia do szkoły i uprawiania sportu. No jest to chyba niezwykle istotne, więc no mam nadzieję, że również i w tej roli podołam i będę godnym ambasadorem tak fajnego turnieju.
A jak ty postrzegasz tę funkcję ambasadora? Wyobrażasz sobie, że będziesz magnesem przyciągającym i młodych ludzi, i ich rodziców na stadion, czy też człowiekiem, który jeszcze wystąpi w roli autorytetu typowo piłkarskiego i coś interesującego, coś ważnego podpowie uczestnikom WOLF Malbork Cup 2021?
Myślę, że chciałbym te dwie funkcje połączyć. Większość rodziców może jeszcze pamięta mnie z czasów gry w reprezentacji, więc to też będzie może ciekawe spotkanie, bo wiem z autopsji, że często to właśnie ci rodzice są bardziej aktywni, podchodzą, rozmawiają na właśnie czasy, kiedy jeszcze w piłkę grałem, gdyż sami wtedy kibicowali, obserwowali. No dla dzieciaków myślę, że chciałbym być takim autorytetem, podpowiedzieć, jak mają pokierować tą swoją przygodą, wykorzystać swoje doświadczenie, bo również wywodzę się z małej miejscowości nadmorskiej, z Ustki. Do tych swoich wszystkich sukcesów dochodziłem przez wiele, wiele lat ciężką pracą. Osiągnąłem w piłce no bardzo wiele, bo występy w reprezentacji Polski, występy z orzełkiem na piersi to jest chyba coś, o czym marzy Każde dziecko, każdy, kto zaczyna swoją przygodę z piłką. Grałem w klubach zagranicznych, występy w Lidze Mistrzów, więc no to jest coś, do czego wracam z dużym sentymentem i czego życzyłbym każdemu dzieciakowi. Mamy w tym momencie najlepszego piłkarza na świecie, Roberta Lewandowskiego, więc on jest chyba takim idolem wielu tych młodych zawodników, którzy wychodzą na boisko i w głowie mają chęć zrobienia takiej kariery, ale też chyba jesteśmy tego świadomi, że tylko nielicznym uda się swoją przyszłość związać z piłką nożną, chociaż wszyscy pewnie o tym teraz marzą, więc myślę, że takie rady bądź wskazówki z mojej strony, chociażby fakt, by nie tylko stawiać na piłkę nożną, ale też równie istotne jest wykształcenie, szkoła, może ktoś weźmie sobie do serca. Sam przez to wszystko przechodziłem, miałem wzloty i upadki, kilkakrotnie kończyłem z piłką, by do niej znowu wrócić. Więc te wszystkie swoje doświadczenia, myślę, chciałbym tym młodym adeptom piłki nożnej przekazać, a myślę, że też bardzo dla mnie miłe i przyjemne będzie bycie w Malborku, obserwowanie zmagań sportowych, bo chyba nie ma nic lepszego jak taka czysta sportowa radość, bez jeszcze żadnego marketingu, finansów, to z czym wiąże się wielka piłka, tylko taka rywalizacja sportowa. Najważniejsze jest, kto wygra mecz, kto jest lepszy na boisku, no ale oczywiście też ta postawa fair play w tym wszystkim też jest bardzo istotna. Więc już teraz ściskam mocno kciuki za wszystkich uczestników. Wiemy, że to jest turniej, w którym uczestniczy prawie 200 drużyn, około 3000 dzieciaków, więc jeden z większych turniejów rozgrywanych w Polsce. Od 26 czerwca myślę, że emocji będzie bardzo wiele w Malborku, ale też nie tylko, bo wiemy, że w tym czasie rozgrywane są Mistrzostwa Europy.
Gdyby zaistniała konieczność i ktoś poprosił cię, żebyś wystąpił w roli demonstratora, to jeszcze dasz radę, czy już jesteś troszeczkę zardzewiały?
No myślę, że dam radę. <laughs> Oczywiście to już mam swoje lata, natomiast staram się dbać o formę, codziennie trenować, więc również gdybym miał cokolwiek tym młodym zawodnikom pokazać, chociaż myślę, że wielu z nich radzi sobie doskonale z piłką, to oczywiście jestem. No ale no myślę, że ja będę chyba takim też i przykładem, że można W piłce nożnej, w karierze sportowej osiągnąć bardzo wiele. Nieważne skąd jesteś, gdzie zaczynasz, ta determinacja i taki fokus na to, co chcesz w życiu osiągnąć, plus ciężka praca, może doprowadzić cię bardzo daleko.
Mhm. A gdybyś miał takie jedno generalne przesłanie wystosować do uczestników tego turnieju w Malborku, to jak by ono brzmiało?
Ja myślę, że w każdym przypadku to jest każdego zawodnika, który coś osiągnął, może być to zupełnie coś innego. Ja jestem zwolennikiem i nigdy się tego nie obawiałem ciężkiej pracy i uważam, że w moim przypadku było tak, że było wiele więcej zawodników bardziej utalentowanych, którzy za czasów juniorskich wydawać by się mogło, że zrobią większą karierę, jednak nie zrobili, a w reprezentacji zagrałem ja tylko i wyłącznie przez swoją ciężką pracę, odpowiednie podejście do tego, co się robi już w wieku lat kilkunastu. Pamiętam momenty, kiedy to wszyscy chodzili sobie na dyskoteki, imprezy, a ja nie mogłem, bo koncentrowałem się, gdyż następnego dnia czekało mnie ważne spotkanie, dla mnie wtedy ważne, w lidze, w makroregionie juniorów, bądź już później w drużynach seniorskich. No i jak się okazało, to wszystko się opłaciło, bo dążenie do celu w sporcie jakimkolwiek, mówimy tu akurat teraz o piłce nożnej, no to są wyrzeczenia i ciężka praca i wydaje mi się, że w moim przypadku to jest chyba recepta na sukces. Koncentracja na tym, co chcemy osiągnąć, przełożenie tego na trening, ciężką pracę, zakładanie sobie kolejnych celów. Nie zakładajmy od razu, że będziemy Robertem Lewandowskim, bo to też może być mylne i niewłaściwe. Ja w moim przypadku najpierw założyłem sobie, że chcę grać w polskiej ekstraklasie, później w dobrej drużynie zagranicznej, później pojawiła się reprezentacja, jakoś to wszystko wychodziło automatycznie, ale oczywiście nic nie miało miejsca, gdyby nie czas, energia, wysiłek, pot wylany na treningu.
Za twoich młodych, dziecinnych lat takich luksusów jak turniej w Malborku nie było, ale jednak występowałeś w rozgrywkach nawet jeszcze zanim trafiłeś do klubu. To był istotny moment w twoim rozwoju piłkarskim?
Tak, faktycznie takich luksusów nie było, takich imprez z takim rozmachem, ale wtedy każdy z nas codziennie grał takie turnieje, wracał ze szkoły, ustawiał na każdym placu, który do tego się nadawał, dwie bramki i nasze życie wtedy to była szkoła i sport. To były SKS-y, to były właśnie już wtedy rozgrywki juniorskie. No, dzisiaj żyjemy trochę w innych czasach, w dobie technologii, internetu, portali społecznościowych, więc tych takich atrakcji, które mogą odciągnąć właśnie dzieciaki od tej piłki, jest bardzo wiele.
No jednak wydaje mi się, że nic tak nie wychowuje jak sport. Piłka nożna uczy nas bardzo wiele funkcjonowania w grupie, w drużynie, smak radości, ale też i gorycz porażki, kiedy przegrywamy. No to są te cechy, które na pewno przydadzą nam się już później w życiu dorosłym, niezależnie od tego, czy będziemy grali w piłkę, czy będziemy prezesami firm, czy będziemy pracowali w teamie. Niewątpliwie to taka trochę szkoła życia i uważam, że właśnie nic tak nie szkoli, nie wytwarza w nas takich cech jak właśnie sport, w moim przypadku, a zwłaszcza piłka nożna, sport zespołowy.
A <clears throat> jak tobie szło w tych turniejach dziecięcych, szkolnych? One budowały ciebie, budowały twoją pewność siebie, wiarę we własne umiejętności?
Na pewno tak. Ja nawet do tej pory z sentymentem wracam i oglądam nagrody, które stoją u mnie w domu na półce z klas, z lat szkoły podstawowej. Pamiętam jedną z takich pierwszych nagród to jest najlepszy technik w turnieju klas piątych. Tych nagród jest dużo. Każda chyba napędzała mnie do jeszcze większego wysiłku, jeszcze cięższego treningu. I muszę powiedzieć, że te nagrody, które stoją gdzieś na półce, są bardzo różne. Są to nagrody za najlepszego zawodnika Ligi Holenderskiej w danym sezonie, najlepszego zawodnika sezonu, ale też nagrody z czasów szkolnych. I każda z tych nagród sprawiała mi ogromną radość. Nawet chyba powiedziałbym, że bardziej patrzę z sentymentem na te początkowe nagrody, pierwsze, które zdobywałem. No i one na pewno powodowały, i mam nadzieję, że również w przypadku tego turnieju tak będzie, że one będą mobilizowały uczestników do jeszcze bardziej wytężonej pracy, no bo one też o czymś świadczą. Jeżeli zdobywamy te nagrody, jeżeli jesteśmy wyróżniani, to chyba znaczy, że ten potencjał w nas drzemie. Chociaż też myślę, że nie zawsze to jest wykładnikiem tego, co wydarzy się w życiu dorosłym. I nawet jeżeli teraz tych nagród nie zdobywamy, to możemy popracować nad tym, by za rok je zdobyć.
Ale spokojnie możemy skierować takie zaproszenie do uczestników turnieju WOLF Malbork Cup. Przyjeżdżajcie, to nie będzie tylko przygoda, ale to może być wstęp do naprawdę dużej sprawy w waszych przygodach z piłką.
Myślę, że tak. Przede wszystkim możliwość rywalizacji ze swoimi rówieśnikami i to międzynarodowej.
I to międzynarodowej.
To już jest bardzo ciekawe. Możemy sprawdzić swoje możliwości, umiejętności swojej drużyny, jak wyglądamy na tle swoich rówieśników nawet z innego kraju. To, że jesteśmy najlepsi w swojej miejscowości, czy w środowisku, w którym się gdzieś tam obracamy, może nie do końca tak naprawdę weryfikuje nasze możliwości. Myślę, że tu w przypadku tak wielu drużyn, tak wielu uczestników ta weryfikacja będzie. I oczywiście jestem przekonany, że poziom sportowy będzie bardzo wysoki, bo wiemy, jak dla tych uczestników ważne jest to, co robią. Pomimo młodego wieku przybywają po to, żeby wygrać. Chyba wszyscy wygrają, oczywiście najlepsi, ale ta weryfikacja tych umiejętności na pewno będzie miała miejsce.
A skoro już mówimy o międzynarodowej weryfikacji umiejętności, to jak sądzisz, gdzie w szeregu przed Mistrzostwami Europy stoi reprezentacja Polski Paulo Sousy?
To jest trochę <laughs> trudne pytanie. Miałem nadzieję, że ono nie padnie, bo rozmawiamy o turnieju w Malborku, ale postaram się na nie odpowiedzieć. Myślę, że niedawno nastąpiła zmiana na miejscu selekcjonera. Mieliśmy okazję oglądać 3 mecze eliminacji do Mistrzostw Świata, które chyba niezbyt wiele nam powiedziały o tym, czego możemy się spodziewać. Jesteśmy po niedawno ogłoszonych powołaniach na Mistrzostwa Europy. Wiemy, że zabraknie Kamila Grosickiego, czego oczywiście bardzo żałuję, bo wydaje mi się, że przydałby się tej reprezentacji. Więc trochę ze znakiem zapytania takim dużym będę obserwował i mam nadzieję, że ten czas, który teraz nastąpi, bo istotną kwestią w przypadku reprezentacji jest czas, jaki selekcjoner dostaje na pracę z tą drużyną. Do tego momentu selekcjoner Sousa nie miał tego czasu zbyt wiele. Teraz to będzie zgrupowanie, 2 mecze kontrolne. Pozwoli na to, by zawodnikom przekazać sposób, filozofię swojej gry, sposób, w jaki chce grać trener. Wydaje mi się, że takim minimum, które oczekują chyba wszyscy polscy kibice, to jest wyjście z grupy. By nie zakończyło się na 3 spotkaniach i po 3 spotkaniach by nasza reprezentacja nie wróciła do kraju, więc no ja myślę, że i mam nadzieję, będę mocno trzymał kciuki, jak miliony innych kibiców, byśmy z grupy wyszli, a później to jest turniej, może się wydarzyć wszystko.
Tomku, tylko ty masz na pewno większą wiedzę niż miliony kibiców, masz większą wiedzę jak nawet większość komentatorów, bo oglądałeś tę reprezentację od drugiej strony w roli dyrektora. Większość do tej pory powoływanych piłkarzy znasz dokładnie, więc jak tobie się wydaje, jak spoglądasz na tę grupę piłkarzy, jest w stanie wywalczyć spektakularny wynik, porównywalny chociażby do tego, jaki reprezentacja, którą ty zarządzałeś, osiągnęła 5 lat temu podczas Euro we Francji?
Myślę, że będzie ciężko, jeżeli mam być obiektywny, ale mocno w to wierzę. Wierzę, że tej drużynie uda się wyjść z grupy. To jest taki minimum chyba, można by powiedzieć, przyzwoitości, coś, na co ja liczę. Później oczywiście wszystko jest możliwe, tak jak w przypadku turnieju w Malborku. Każde kolejne zwycięstwo buduje drużynę. Te morale wzrastają, drużyna się rozpędza i szkoda by było, gdybyśmy z grupy nie wyszli, bo później wszystko jest możliwe. No jeszcze nie zobaczyliśmy tej reprezentacji pod wodzą nowego selekcjonera, taki chyba grającą w taki sposób, jaki by selekcjoner oczekiwał, bo pierwsze trzy mecze, które się odbyły w marcu, niezbyt wiele nam powiedziały, więc z pewnym zaciekawieniem będę to obserwował. Co do fachowości, no to sam wiesz, że tylu, ilu mamy kibiców, każdy u nas w naszym kraju jest fachowcem. Ja teraz stoję trochę z boku, więc też będę jak jeden z wielu kibiców przyglądał się bacznie temu i oczywiście oceniał to, co widzę na boisku. Na podstawie tego, co zobaczyłem do tej pory, wydaje mi się, że to zbyt mało bym mógł w tej chwili mówić, na co może liczyć nasza reprezentacja, ale mam nadzieję, jeszcze raz to podkreślę, że uda nam się wyjść z grupy, a później wszystko jest możliwe.
I tej wersji się trzymajmy, natomiast ty, jak w zasadzie nikt inny, wiesz, co może odczuwać Kamil Grosicki, który był sercem tej drużyny, który był w takiej grupie liderów i dosłownie na ostatniej prostej zabrakło dla niego miejsca w składzie reprezentacji. Ja przypomnę, że tak było też i w twoim przypadku przed Mistrzostwami Świata w Korei i Japonii. W eliminacjach zaliczałeś się do grupy liderów drużyny narodowej, a potem za 3 dwunasta dosłownie dowiedziałeś się, że zabraknie dla ciebie miejsca w samolocie lecącym do Azji. Co w takim momencie czuje piłkarz?
No nie są to miłe momenty w karierze każdego zawodnika, ale to tak jest w sporcie, że nie zawsze się zwycięża, nie zawsze się jest tym najlepszym. No, przeżywałem wtedy bardzo trudny okres i myślę, że Kamil Grosicki również mocno to przeżywa. Na każdym kroku podkreślał, że dla niego reprezentacja jest bardzo ważna i myślę, że w wielu spotkaniach pokazał, że też dużo daje tej reprezentacji. To są decyzje personalne. Gdybym ja był selekcjonerem, na pewno Kamila na te mistrzostwa bym zabrał, bo wydaje mi się, że swoim doświadczeniem chociażby, ale sam fakt, jak ważny jest dla tej drużyny, Może też dużo tej drużynie dawać, nie tylko w tym aspekcie sportowym, ale całej tej otoczki, co jest czasami równie ważne. Często to też podkreślałem, że piłka nożna to jest sport zespołowy i zazwyczaj wygrywa drużyna, team ludzi dobrze rozumiejących się. I często jest tak, że patrząc na umiejętności zawodników, nie wygrywają ci, gdzie te nazwiska są największe, ale wygrywają ci, gdzie ten kolektyw i taki team spirit jest największy. No na pewno takie posunięcie, nie zabranie Kamila na mistrzostwa nie pomoże zbudować dobrej atmosfery. Wiemy, że się przyjaźnił z nas, z wieloma zawodnikami, którzy na te mistrzostwa jadą. Więc ja bym osobiście tak nie postąpił, ale to nie ja jestem selekcjonerem i selekcjoner jest odpowiedzialny za te decyzje personalne. Podobnie było w przypadku, kiedy to moja reprezentacja leciała na Mistrzostwa Świata do Korei i Japonii. Selekcjoner zdecydował, że dla mnie miejsca zabrakło. Oczywiście ciężko mi było się z tym pogodzić. Teraz już po wielu latach czas leczy rany, patrzę na to z zupełnie innej perspektywy, z większym dystansem. Często też o tą sytuację jestem pytany, już nawet nie powiem ile razy, ale na każdym kroku. Więc na pewno też czegoś mnie to nauczyło. Każde zwycięstwo i każda porażka, więc daje nam trochę do myślenia, powoduje, by znowu wrócić na boisko, by jeszcze ciężej pracować. Mam nadzieję, że to Kamil Grosicki nie zakończy na tym etapie swoich występów dla polskiej reprezentacji, ale to oczywiście czas pokaże, życie pisze swoje scenariusze.
A jak ty przeżyłeś ten brak powołania na Mistrzostwa do Azji? Oglądałeś w ogóle tamten turniej?
No nie był to dla mnie łatwy okres, co można się oczywiście domyśleć, bardzo łatwo, nawet do tego stopnia, że nie oglądałem tych mistrzostw przez miesiąc czasu, byłem zupełnie odcięty, włączony telefon. Zawsze reprezentacja była dla mnie bardzo ważna. Występy z orzełkiem na piersi. Do tej pory, nawet jeżeli jestem pytany o swój najwspanialszy, najlepszy mecz podczas swojej kariery, to bez zastanowienia się wymieniam pierwszy mecz w reprezentacji z Francją, bo to było no, takie zwieńczenie gdzieś marzeń młodego chłopaka. I później tych meczy było coraz więcej, jednak to za każdym razem, jak się zakłada koszulkę z orzełkiem na piersi, to jest coś wyjątkowego dla każdego zawodnika. Więc na pewno przeżyłem to bardzo ciężko, bo to trudny okres. No ale to tak jak już wspomniałem, kariera piłkarska to nie tylko same wzloty, ale czasami też upadki.
Masz do kogoś żal?
Już teraz chyba nie. Dla mnie zawsze odpowiedzialną za tę decyzję jest selekcjoner, że wtedy to był Jerzy Engel. Taką mam odrobinę satysfakcji, że po jakimś czasie w jednym z wywiadów przyznał się, że niezabranie Iwana na mistrzostwa było jego błędem, bo różnie to się mogło potoczyć, tak samo jak różnie może potoczyć się teraz. Pozornie to jest tylko jeden, można by sobie pomyśleć, nieistotny element, ale w tej całej układance może wszystko się posypać jak domek z kart, jeżeli ktoś jest istotny w drużynie, jeżeli ma tam przyjaciół, jeżeli nawet jego wpływ taki pozaboiskowy powoduje, że ta drużyna jest bardziej scalona, to nie zabranie takiej osoby no może mieć spore konsekwencje. Tak było w przypadku chyba moim, bo czas później pokazał, że reprezentacja poleciała na mistrzostwa. Jednak to nie była ta reprezentacja, która gra w eliminacjach, kiedy to jako pierwsi z drużyn europejskich wywalczyliśmy awans. Praktycznie wygrywaliśmy wszystko. No ale tak jest w sporcie.
Absencję na Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii powetowałeś sobie, przynajmniej w jakimś stopniu, jako dyrektor reprezentacji, bo pojechałeś w tej roli i na Mistrzostwa Europy, i na Mistrzostwa Świata. Też smakowało dobrze?
Smakowało bardzo dobrze, nawet chyba jeszcze ta radość była większa, ponieważ wtedy podczas tego złego okresu nigdy nie przypuszczałem, że jeszcze będę miał możliwość założenia koszulki z orzełkiem na piersi. Co prawda już na boisku nie wystąpiłem, ale sam fakt, że siedząc na ławce rezerwowych byłem częścią tej drużyny, no dawał mi pewną satysfakcję, że pomimo tego, że na mistrzostwa do Korei i Japonii nie poleciałem, później życie napisało swój scenariusz, pojechałem na Mistrzostwa Europy, pojechałem na Mistrzostwa Świata jako dyrektor tej reprezentacji. Więc no ja wierzę w taką karmę, że trzeba po prostu robić swoje, pomimo czasami niepowodzeń, robimy krok do tyłu, później dwa kroki do przodu. I też chyba taki jest przekaz dla tych młodych ludzi, którzy są na początku swojej przygody z piłką, bo to chyba na tym etapie jest przygoda. W niektórych przypadkach, nielicznych pewnie, bo trzeba być realistą, będzie to kariera piłkarska większa bądź mniejsza, ale na tym etapie oni się powinni tym bawić, powinno to sprawiać satysfakcję. No i myślę, że tak jest i tak będzie, a w Malborku będziemy oglądali fajną, ciekawą, sportową rywalizację.
Wspomniałeś, że jesteś jednym z milionów kibiców reprezentacji Polski, ale z tego, co słyszę i wiem, to będziesz najbliższe Euro obserwował nie tylko w tej roli. Czy już możemy uchylić rąbka tajemnicy, w jakiej jeszcze?
Myślę, że odrobinę możemy. Tak tych propozycji bym Był w roli eksperta, mam dosyć dużo. No jedna najważniejsza z nadawcy naszych spotkań naszej reprezentacji, czyli z telewizji publicznej i myślę, że będzie można mnie zobaczyć w studiu telewizyjnym podczas różnych spotkań, też i meczów Holendrów, Austriaków, bo to są kraje, w których grałem w piłkę, które poznawałem tak, jako piłkarz, znam tą kulturę piłkarską, mówię w danych językach, mam tam znajomych, więc czasami fajnie jest wziąć telefon, zadzwonić do kolegów czy z Holandii, podpytać się, co u nich się dzieje, co w mediach się mówi, jakie są nastroje przed danym meczem.
Które poznawałeś jako piłkarz.
Więc tak faktycznie myślę, że to można zdradzić, że podczas niektórych spotkań będzie można mnie zobaczyć w studio telewizyjnym w roli eksperta, ale oczywiście też nie zabraknie czasu, by pojawić się w Malborku, gdzie no, będę występował w roli ambasadora, może też trochę i eksperta, będę obserwował równie bacznie to, co tam się będzie działo na czterech boiskach, a dziać się pewnie będzie bardzo wiele.
Także jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć w akcji w czerwcu Tomka Iwana, to zapraszamy po pierwsze przed ekrany TVP, a w drugiej kolejności do Malborka na turniej Wolf Malbork Cup 2021. Tomku, dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję i zapraszam.